Witajcie na kanale Pociągi. W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci dziesięć ciekawostek o polskiej kolei, o których prawdopodobnie nie wiedziałeś. Opowiemy sobie o najdłuższym tunelu kolejowym w Polsce, o najkrótszej trasie pociągu, czy chociażby o najwyższym punkcie w naszym kraju, gdzie dojeżdżają polskie pociągi. Jeżeli seria Wam się spodoba, umówmy się, że każde sto polubień pod tym filmem to kolejna jedna ciekawostka do kolejnego odcinka z tej serii. Ciekawostki możecie pisać w komentarzach, a ja zapraszam Was już na odcinek. Dla rozgrzewki zacznijmy od najkrótszej trasy pociągu w Polsce. Ta zaledwie ma trzy kilometry, a pociąg zatrzymuje się na całej trasie tylko cztery razy. Całość przejazdu zajmuje dziesięć minut. Chodzi dokładniej o połączenie Pleszew Miasto – Pleszew. Jednak nie jest to jedyna ciekawostka na temat tej linii. Jest to również jedyna w Polsce trasa pociągu wąskotorowego, który kursuje codziennie, dowożąc pasażerów do pracy czy też do szkoły. Duża część kolei wąskotorowych w naszym kraju kursuje okazjonalnie, zazwyczaj w turystycznych miejscowościach. Codziennie odjeżdża dwanaście pociągów takich z Pleszewa. A jeszcze jednym interesującym faktem jest to, że tory, po których jeździ ten pociąg, są również dostosowane do przejazdu normalnego pociągu. Napiszcie w komentarzu, czy słyszeliście wcześniej o tym połączeniu. Teraz opowiemy sobie o tajemniczym składzie, nie o złotym pociągu, a o pociągu Orient Express. Ponad dziesięć lat na stacji Małaszewicze mogliśmy spotkać porzucony skład luksusowego pociągu firmy Orient Express. Utknął on na tej stacji w roku dwa tysiące ósmym, dlatego że koleje białoruskie nie dostały od właściciela zapłaty za przechowywanie wózków normalnotorowych w Brześciu. Ponad dziesięć lat skład ten stał na szerokim torze stacji. Nie były one w żaden sposób zabezpieczone, co skutkowało tym, że wielu amatorów cudzej własności czy koneserów alkoholu chętnie tam przesiadywała. Sporo wyposażenia wyszło również o własnych siłach, a spora część po prostu niszczała przez zaniedbanie. Po kilku latach sprawą zaczęła interesować się prasa. Czy pociąg tam nadal stoi? Otóż nie. W roku dwa tysiące osiemnastym został on zakupiony przez koleje francuskie i wtedy też wywieziono je do Francji. Jak podają francuskie media, wagony miały zostać poddane renowacji i powrócić za jakiś czas do służby.
Jeśli już wiemy, ile stał luksusowy skład w Polsce, to należy zapytać, czy kiedyś w Polsce mieliśmy okazję spotkać pociąg T G V. Otóż w regularnych połączeniach nie ma na to szans, ale taki pociąg pojawił się w naszym kraju aż dwukrotnie. Po raz pierwszy z okazji Kongresu Kolei Dużych Prędkości w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Wtedy też chętni mieli okazję obejrzeć ten pociąg. Po raz drugi T G V mogliśmy spotkać przez tydzień w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Było to spowodowane obchodami stu pięćdziesięcioleci kolei w Polsce. Niektórzy mieli nawet okazję przejechać się T G V. Skład ten można było spotkać jeszcze w Poznaniu, Siedlcach czy w Skarżysku Kamiennej. Skoro dowiedzieliśmy się, że do Polski dojechał T G V, to warto przejść do pytania, jak wysoko dojeżdżają polskie pociągi u nas w kraju. Otóż najwyższe miejsce, w które dojeżdżają pociągi, to stacja Szklarska Poręba Jakuszyce, którą to znajdziemy na wysokości ośmiuset osiemdziesięciu sześciu metrów nad poziomem morza. Znajdziemy tam jeden peron o długości stu trzydziestu metrów. Ze stacji możemy dojechać do centrum miasta lub udać się do Czech. Wiemy, jak wysoko dojeżdżają polskie pociągi, to teraz warto jest powiedzieć, jak daleko jeżdżą polskie pociągi, a dokładniej, jaka jest najdłuższa trasa pociągu w Polsce. Przewoźnik Intercity posiada w swojej ofercie trasę z Przemyśla do Świnoujścia, mijając po drodze Kraków, Wrocław czy Poznań. Trasa ta ma aż tysiąc pięćdziesiąt cztery kilometry, a skład pociągu jest w stanie rozpędzić się do prędkości stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Pewnie zaraz padnie pytanie, ile zajmuje przejazd z początku do końca taką trasą? Otóż ten zajmuje około czternastu godzin, w zależności od opóźnień, które są bardzo częste w przypadku polskich pociągów. Jako ciekawostkę mogę dodać, że koszt podróży z Świnoujścia do Przemyśla Głównego to zaledwie sto pięćdziesiąt dziewięć złotych, jeśli mówimy o pierwszej klasie. Drożej się robi, jeśli chcemy przespać się podczas podróży, wtedy to cena biletu winduje do góry. Ale jak za przejechanie całej Polski, uwzględniając taką inflację, kwota stu pięćdziesięciu dziewięciu złotych nie wydaje się być sporą ceną. Równie ciekawą sprawą jest infrastruktura kolejowa w naszym kraju, a i tutaj możemy pochwalić się ciekawymi wynikami. Jaki jest najdłuższy tunel kolejowy w Polsce? Otóż najdłuższym tunelem kolejowym w Polsce jest ten pod górą Mały Wołowiec, niedaleko Wałbrzycha. Ma on tysiąc sześćset metrów długości. Był zbudowany przed pierwszą wojną światową.
Chociaż tunel tutaj to złe określenie. Są to połączone dwa tunele i jeden z nich na ten moment nie jest używany, ale długość ponad półtora kilometra robi spore wrażenie, podobnie jak widoki na linii kolejowej Wałbrzych-Kłodzko. Skoro poruszyliśmy temat najdłuższego tunelu kolejowego, warto jest powiedzieć o najdłuższym moście kolejowym w Polsce. A jest to most imienia Bronisława Malinowskiego w województwie kujawsko-pomorskim, a dokładnie w Grudziądzu. Jest najdłuższy most drogowo-kolejowy w Polsce. Składa się on z jedenastu przęseł o rozpiętości stu metrów. Długość tego mostu wynosi prawie tysiąc sto metrów i wisi on nad Wisłą. Przez most przejeżdża pociąg Arrivy na trasie Grudziądz-Laskowice Pomorskie. Pociągi w naszym kraju to bardzo popularny środek transportu, ale czy zastanawialiście się kiedyś, gdzie jeździ ich najwięcej i ile przejeżdża ich w ciągu doby? Jeśli tak, to mam dla Was odpowiedź na to pytanie. Najwięcej pociągów dojeżdża na stację Warszawa Zachodnia. Tam każdego dnia zatrzymuje się ponad tysiąc pociągów. Jeśli mielibyśmy liczyć, co ile pociąg przyjeżdża lub odjeżdża, to byłoby to około kilku minut. Przejazd kolejowy wiąże się z tym, iż musimy zazwyczaj przepuścić pociąg, który przejeżdża. Wtedy wówczas zatrzymujemy się na znaku stop lub czekamy, aż rogatki się podniosą. Jest jednak przejazd w Białymstoku, który trochę odwraca tę rolę. To samochody tam mają pierwszeństwo przed pociągiem. Sam przejazd znajdziemy w dzielnicy Zaścianki, a przed przejazdem nie znajdziemy znaku stop. W praktyce wygląda to w taki sposób, że podczas przejazdu pociągu ruchem steruje pracownik kolei. Jest to jeden z niewielu tego typu przejazdów w Polsce, ale warto, abyście o tym wiedzieli, jeżeli znajdziecie się w Białymstoku. Jeśli myślicie, że transport końmi, a dokładniej kolej ciągnąca przez konie, to bardzo stara praktyka, to trochę was tutaj zdziwię. Otóż do dwa tysiące szesnastego roku kolej cegielniana wąskotorowa ciągnąca przez konie była jeszcze używana w Bojanicach koło Krzywinia. Kolejka była ciągnięta po prostu przez konia. Niestety na ten moment kolejka ta nie funkcjonuje i pozostała po niej tylko infrastruktura. A szkoda, bo byłaby to świetna atrakcja. Pamiętajcie, że każde sto polubień pod tym filmem to jedna ciekawostka w kolejnym odcinku. A ja dziękuję za waszą uwagę i do następnego. Cześć!